Hej, witajcie. Nadszedł kolejny patch z balansem. To już trzeci w tym sezonie. A w nim nerfy aktualnie dwóch bardzo irytujących rzeczy, czyli Hak Wieprza oraz Sojourn boostowana przez łaskę. Jednak u Wieprza to jeszcze nie jest ten mini rework, o którym mówiłem. Tutaj akurat moja wina, że was nahypowałem, o czym w filmie. To zaczynamy. Rozpoczniemy od nerfa Sojourn, a właściwie od osłabienia duetu Sojourn plus Łaska. Dotychczas ilość energii, jaką Sojourn generowała, była zależna od ilości zadanych obrażeń. Strzelanie w ciało dawało 5 energii, a w głowę 10. Trafienie w pancerz redukowało te wartości o 30%, ale gdy łaska wzmacniała bohaterkę, generowaliśmy o 30% więcej energii, a to oznaczało znacznie częstsze railguny. Co więcej, sam Railgun też niesamowicie korzystał na booście Mercy. Normalnie nawet w pełni naładowany headshot nie wykończy wielu postaci. Zaś dzięki łasce Sojourn musi zdobyć jedynie 75 energii, by zabić jednym strzałem w głowę. Ale to już się kończy i Sojourn od teraz zawsze generuje stałą ilość energii. Po najnowszej aktualizacji każde trafienie we wrogiego gracza daje nam po prostu 5 energii. Nie liczą się headshoty, trafienia w pancerz, boosty czy Discord. Sojourn zawsze tyle samo czasu zajmie naładowanie energii na maksa. W wielu sytuacjach jest to spory, spory nerf. Wzmocniony strzał w głowę dotychczas dawał bohaterce aż 13 energii, toć to wystarczyło dosłownie pół sekundy, by Sojourn naładowała się tak, by następnie mogła kogoś zabić jednym strzałem. Co jednak ma swoje konsekwencje. Otóż w pewnych sytuacjach Sojourn tak naprawdę szybciej naładuje energię. Orisa w trakcie umocnienia redukuje obrażenia o 40%, no powiedzmy o 50%, gdy ma na sobie pancerz. Dodatkowo nie można jej trafić w głowę. Zatem Sojourn wcześniej ładowała po 2,5 energii. Od teraz jest to 5. Tak jak mówiłem, nie tylko wzmocnienia się już nie liczą, ale też redukcje. Po prostu trafienie we wroga daje 5 energii. Inny ekstremalny przykład. Ramattra w trakcie bloku redukuje obrażenia aż o 75%, czyli ładowaliśmy po 1 energii, teraz po 5. Zatem w rzadkich sytuacjach Sojourn zdecydowanie skorzysta na najnowszej aktualizacji. Jednak przez większość czasu ta zmiana spowoduje, iż bohaterka słabiej będzie sobie radzić. A w całej sytuacji tak naprawdę nie chodzi o osłabienie samej Sojourn, tylko wyeliminowanie combo tej bohaterki z łaską. Aktualnie ta dwójka jest w mecie i na wyższych rangach nieustannie gra się Sojourn plus Mercy. Railgun za railgunem i nie można sobie zagrać czymś innym. Te połączenie jest po prostu zbyt dobre, by z niego zrezygnować.
Nie sądzę, by to nagle zetronizowało Sojourn, ale z pewnością zrówna z innymi bohaterami. Walka przeciwko niej stanie się bardziej consistent. No dobra, ale Sojourn i tak dostaje kolejnego nerfika, czyli jej podstawowy strzał zadaje 9 obrażeń zamiast 10. Przejdźmy jednak do wieprza, czyli coś, na co wielu najbardziej czekało. Tak, Roadhog nareszcie otrzymuje nerfa do haka i przestanie one-shotować graczy z full HP. Po pierwsze i najważniejsze, wróg przyciągany jest na odległość 4 metrów, a nie 3. Zatem, jako że przeciwnik wyląduje o metr dalej, więcej pocisków z podstawowego ataku przeleci obok głowy. A i też jest niewystarczająca odległość, by uderzyć szybkim atakiem wręcz. Po drugie, samo trafienie hakiem zadaje 5 obrażeń zamiast 30, a właśnie ta początkowa 30 była równie ważna. Następnym nerfem, który ma zmniejszyć ilość one-shotów, to bardzo drobne osłabienie obrażeń każdego odłamka. Wcześniej, gdy wszystko trafiło w ciało, łącznie zabieraliśmy 165 życia. Od teraz to będzie 150. Na tym koniec z nerfami. One-shoty zostały ukrócone, ale inne aspekty zostały wzmocnione, ale tak, by nie wpływały na przyciągnięcie hakiem. Czyli broń wieprza ma ciutkę większą szybkość ataku, odrobinę krótsze przeładowanie oraz ilość amunicji w magazynku zwiększana z 5 do 6. To by było na tyle ze zmian u wieprza. I moglibyście pomyśleć, co? To wszystko? To ma być ten mini rework? Też tak pomyślałem, ale byłem w błędzie. Niestety okazuje się, że ja was wszystkich wprowadziłem w błąd. To nie jest ten mini rework, ale spokojnie, on się pojawi. Otóż w grudniu, po jednej wypowiedzi pracownika Blizzarda, cały świat dowiedział się, iż wieprzu zostanie trochę przeprojektowany. I jak dotąd to było jedyne źródło. A ta wypowiedź brzmiała: mieliśmy pewne problemy techniczne z planowanymi zmianami u wieprza. Pojawią się one w połowie lub pod koniec stycznia. Znerfimy jego one-shoty. Następnie w przyszłości otrzyma mini reworka, by lepiej dopasować go do realiów 5 vs 5. I to są dwa różne punkty. Pod koniec stycznia otrzyma nerfa do one-shota, ale i tak pracują nad kolejnymi zmianami, które pojawią się później. Niestety ja zrozumiałem to tak, jakby chodziło o to samo. Przetłumaczyłem powyższe zdanie w stylu pod koniec stycznia otrzyma nerfa one-shota, ale koniec końców będzie to też mini rework. W taki sposób przedstawiłem to na moim filmie. Wyście się już na to szykowali. Okazuje się, że na razie tylko nerf i zawiedliście się, że to tylko tyle.
Moja wina i przepraszam was za to. Ale dobra, wydaje mi się, że ludzie najbardziej obchodziło osłabienie przyciągnięcia, więc tak czy siak możemy się radować. A kiedy pojawi się te drobne przeprojektowanie? Wciąż nie wiadomo, ale skoro już o nim wspominali, to pewnie na trzeci sezon, który ruszy za kilka tygodni. Na koniec filmu nerf Orisy. Umocnienie zamiast 125 dodatkowego zdrowia daje 75, czyli o 50 mniej. Ale jeszcze nie kończymy filmu. Otóż w momencie, gdy zaprezentowano najnowszy balans, trwał specjalny stream z deweloperem Overwatcha i zapowiedziano kilka zmian do gry, które pojawią się w trzecim i w czwartym sezonie. Niedługo Reinhardt i Burzyciel otrzymają buffy, nowa superzdolność Brigitte pojawi się najprawdopodobniej w czwartym sezonie, a Ramattra w trzecim będzie miał limit, jak długo może trwać jego superzdolność. To znaczy, ogólnie to anihilacja trwa 3 sekundy, ale jeśli komuś zadaje obrażenia, to timer jest pauzowany, więc ult bohatera może trwać i kilka minut. Jednak niedługo anihilacja będzie mieć dwa timery. Ten 3-sekundowy, który może być zatrzymany, oraz dodatkowy, który narzuci odgórny limit, jak długo może trwać superzdolność. Czyli nawet jak ktoś będzie w pobliżu, to anihilacja i tak w końcu minie. Kolejna rzecz też może Was zainteresować. We wszystkich trybach salonu gier lub Open Queue tanki będą mieć mniej życia. Teraz w tych Capture the Flag, Quick Playach z otwartym wyborem ról i tym podobne nieustannie się gra trzema tankami i dwoma healerami. DPS-y nie są w stanie wykończyć tanków i najczęściej przegrywa ta drużyna, która ma kogoś z natarcia. Walki trwają niemiłosiernie długo i po pewnym czasie mecz jest po prostu męczący. Dlatego w najbliższym czasie tanki w trybach, które nie są role queue, będą mieć globalnego nerfa do puli zdrowia. I na dzisiaj to by było na tyle. Mam nadzieję, że się spodobało. I raz jeszcze sorry z tym wieprzem. To trzymajcie się. Cześć.